Witaj, młody książę. Musimy porozmawiać.
Nie mam czasu na czczą gadaninę.
Posłuchaj mnie, młodzieńcze. To królestwo jest już stracone. Ogarnął je cień, którego nic nie powstrzyma. Jeśli naprawdę chcesz ocalić swój lud, poprowadź go na zachód, za morze.
Mam uciekać? Moje miejsce jest tutaj i tu będę bronić swego ludu.
Dokonałeś więc wyboru. Ale pamiętaj, im zacieklej walczysz ze wrogiem, tym szybciej pchasz swych ludzi w jego szeregi.
Wybacz, że się ukryłam, Arthasie. Chciałam tylko...
Lepiej nic nie mów.
Wyczułam w nim potężną moc. Może ma rację. Może naprawdę wie, co się zdarzy.
Nie porzucę ojczyzny w potrzebie. Nawet gdyby ten szaleniec rzeczywiście znał przyszłość. Ruszajmy. Cieszę się, że do nas dołączyłeś, Utherze.
Nie tym tonem, chłopcze. Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Utherze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, jesteśmy za późno. Wszyscy mieszkańcy są już zarażeni. Wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim przemienią się w nieumarłych. Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Co takiego? Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Na pewno jest jakiś inny sposób.
Do diabła, Utherze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A nawet gdybyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Zatem jestem zmuszony uznać twą decyzję za akt zdrady.
Zdrady? Postradałeś rozum, Arthasie?
Czyżby?
Lordzie Utherze, na mocy prawa sukcesji i należnej mi władzy odbieram ci piastowane godności i zawieszam w służbie podległych ci paladynów.
Arthasie, nie możesz...
Już to zrobiłem. Ci z was, których wolą jest ratować królestwo, za mną! Reszta precz z moich oczu.
Popełniłeś właśnie straszliwy błąd, książę.
Jaino?
Wybacz, Arthasie. Nie mogę na to patrzeć.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Gotów do pracy.
Na honor. Ojcze, wybacz mi to, co muszę zrobić. Oczywiście.
Gotów do pracy.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Czekałem na ciebie, książę. Jestem Mal'Ganis. Jak widzisz, przejąłem władzę nad twoim ludem. Będę przemieniał twoich drogich poddanych dom po domu, aż wreszcie płomień życia zagaśnie w tym mieście. Na zawsze.
Nie pozwolę na to. Prędzej sam zabiję tych ludzi, niż dopuszczę, by po śmierci stali się twoimi niewolnikami.
Ludzie króla nas atakują! Ratuj się kto może!
Na honor.
Co? No już, już. Tak? Rozumiem. Dobrze.
Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew, plugawy nędznik.
Gotów do pracy.
Jak najbardziej. Służę światłości. Mądry plan.
Więcej do pracy. No już, już.
Nic cię już nie uratuje. Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Gotowe.
Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan.
Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście.
Wasza miłość?
Jak najbardziej.
Gotowe.
Na honor. Jak najbardziej.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Gotowe.
Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej.
Jakie jest twe życzenie?
Za Lordaeron. Mądry plan. Światłość jest mą siłą.
Brak miejsca w ekwipunku.
Oczywiście.
Gotowe.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan.
Brak miejsca w ekwipunku.
Za mojego ojca, króla. Służę światłości. Nadchodzi sprawiedliwość.
Tak, to ja już pójdę.
Ulepszenie gotowe.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Oblęża nasze miasto!
Tu nie można
Brak miejsca w
Nie trzeba mi się
budować.
ekwipunku.
kłaniać. Na honor. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Badania zakończone.
Zdrajca światłości. Poczuj mój gniew. Poczuj mój gniew.
Co? Rozumiem. No już, już. Dobrze.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Żyję ponownie.
Zdrajca światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
O co chodzi? Rozumiem.
Za mojego ojca, króla! Czego ci trzeba? Nic cię już nie uratuje.
Gotowe.
Oczywiście. Mądry plan.
Służę światłości. Światłość jest mą siłą. Nadchodzi sprawiedliwość. Jak najbardziej. Plugawy nędznik. Zdrajca światłości.
Gotowe.
Poczuj mój gniew.
Ulepszenie gotowe.
Nic cię już nie uratuje. Za mojego ojca, króla.
Gotowe.
Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik.
Badania zakończone.
Za mojego ojca, króla. Nadchodzi sprawiedliwość. Na honor.
Badania zakończone. Potrzeba więcej drewna.
Oczywiście.
Gotowe.
Mądry plan.
Gotowe.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Rozkaz.
Służę światłości. Na honor.
Czekam na twe rozkazy.
Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Oczywiście.
Tak?
Na honor.
Gotów do pracy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Potrzeba więcej drewna.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan. Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Gotowe. Gotów do pracy.
Oczywiście.
Wróg oblega nasze miasto!
Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Poczuj mój gniew. Mądry plan. Oczywiście.
Czekam na twe rozkazy.
Mądry plan.
Wróg oblega nasze miasto!
Jak najbardziej.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nic cię już nie uratuje. Plugawy nędznik.
Gotowe.
Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Zdrajca światłości.
Jakie jest twe życzenie?
O co chodzi? To ja już pójdę.
Mądry plan. Na honor.
Badania zakończone. Rozkazy. Potrzeba więcej gotowe.
Służę światłości. Na honor.
Czekam na twe rozkazy.
Zdrajca światłości. Poczuj mój gniew. Służę światłości. Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla.
Potrzeba więcej drewna. Wasza miłość.
Gotowe.
Tak się stanie. Przysięgam.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Wasza miłość?
Mądry plan.
Potrzeba więcej drewna.
Co?
Oczywiście. Nic cię już nie uratuje.
Gotowe.
Na honor. Mądry plan. Plugawy nędznik. Plugawy nędznik. Nie trzeba mi się kłaniać.
Czekam na twe rozkazy.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba.
Żyję ponownie.
Oczywiście.
Zajmij się lepiej czymś pożytecznym, chłopcze. Najrozsądniej postąpisz, jeśli wrócisz do tego zidiociałego starca twego ojca, by wspólnie z nim wyczekiwać kresu waszego panowania nad tą krainą.
Rozkazy.
Mądry plan.
Brak miejsca w ekwipunku.
Na honor. Jak najbardziej. Zdrajca światłości.
Tak. Potrzeba więcej złota. Jakie jest twe życzenie? Czekam na twe rozkazy.
Rozkaz.
Badania zakończone. Wasza miłość?
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Jakie jest twe życzenie?
Nadchodzi sprawiedliwość.
Ulepszenie gotowe. Tak. Badania zakończone.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jakie jest twe życzenie?
Oczywiście.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Światłość jest mą siłą.
Nasze miasto!
Oczywiście.
Ulepszenie gotowe.
Mądry plan.
Wasza miłość?
Na honor.
Rozkazy za króla! Wróg oblega nasze miasto!
Służę światłości. Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Tak.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Wróg oblega nasze miasto!
Na honor. Oczywiście.
Badania zakończone.
Więcej pracy?
Mądry plan.
Wasza miłość?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Naturalnie. Wróg oblega nasze miasto!
Jakie jest światłość jest mą siłą.
Tak. Czekam na twe rozkazy. Rozkazy.
Jak najbardziej.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Tak? Jakieś niebezpieczeństwo?
Oblega nasze miasto!
Światłość jest mą siłą.
Oczywiście.
Gotowe.
Czekam rozkazy.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Jakie jest twe życzenie?
Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo?
Wróg oblega nasze miasto!
Na honor.
Wasza miłość?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Poczuj mój gniew. Za mojego ojca, króla. Służę światłości. Na honor. Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
Rozkazu.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej. Mądry plan.
Tak?
Rozkazuj.
Dobrze.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Światłość jest mą siłą.
Wróg oblega nasze miasto! Potrzeba więcej. Wasza miłość?
Jak najbardziej.
Jakie jest twe życzenie?
Tak? No już, już.
Oczywiście. Mądry plan.
O co chodzi?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Czekam na twe rozkazy. Za króla!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Wróg atakuje nasze
Tak?
Mądry plan.
oddziały!
O co chodzi?
Jakie jest twe życzenie?
Nie trzeba mi się kłaniać. Poczuj mój gniew. Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Więcej pracy?
Zdrajca światłości.
Wróg atakuje nas!
Żyję ponownie.
Cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Tak? O co chodzi? Rozumiem.
Wasza miłość?
Za co?
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Mądry plan. Jak najbardziej.
Badania zakończone.
Oczywiście. Oczywiście.
Rozkazuj.
Za mojego ojca, króla! Plugawy nędznik.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nie trzeba mi się kłaniać. To koniec, Malganisie. Załatwmy to między sobą. Tylko ty i ja.
Odważne słowa. Na twoje nieszczęście to nie dziś nastąpi koniec. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Zbierz swoich ludzi i udaj się na północną grań. To tam wyrównamy nasze rachunki. To tam poznasz swoje prawdziwe przeznaczenie.
Do diabła z tobą, Malganisie! Będę cię ścigał choćby na koniec świata! Słyszysz? Na koniec świata!